W świecie Universum Mortuum gracz może spotkać na swej drodze prastarą maszynę kroczącą. Systemy mecha działają samoistnie, a maszyna nie posiada własnej woli. Jest to autonomiczny artefakt dawnych czasów, stworzony przez ludzi do walki z genus divinum. Wiekami potrafią być zagrzebane pod gruzami, ciepłymi piaskami południa lub ukryte w bagnach, czekając na swego pilota. Ten technologiczny cud ludzkiej inżynierii nosi nazwę kordyceptor i kiedy wykryje w swoim pobliżu człowieka, rzuca się na niego bezlitośnie. Kordyceptor musi mieć pilota za wszelką cenę, nawet wbrew jego woli. Pochwycony zostaje zamknięty w trzewiach maszyny i zintegrowany z jej systemami. Maszyna będzie podtrzymywać pilota przy życiu za wszelką cenę, dostarczając mu niezbędnych składników odżywczych. Wprowadzane są bezpośrednio do organizmu specjalnymi przewodami. Zdarza się, że ziemia jest jałowa i kordyceptor nie ma możliwości utrzymać pilota w zdrowiu, który został ciężko ranny, choruje bądź zmarł. W takiej sytuacji kordyceptor dosłownie wydala bezwłose, wychudzone, blade ciało poprzedniego pilota i zastępuje go nowym. Moment integrowania ciała i maszyny trwa kilka minut i jest okrutnie bolesny dla nowego pilota. Gdy to się dokona, efekt jest spektakularny. Wszechogarniająca potęga i możliwości bojowe maszyny zostają oddane woli pilota. Kordyceptory były bronią wyprodukowaną w akcie desperacji w walce z Divinum. Był to ostatni krzyk ludzkości, zanim został zduszony. Będą utrzymywać pilotów w zdrowiu, a w odpowiednich warunkach zapewniając im dłuższe życie dzięki pełnej kontroli metabolizmu. W chwili utraty przytomności kordyceptor sam przejmuje kontrolę, eliminuje zagrożenie i opanowuje sytuację. Wypuści swego pilota tylko jeżeli uzna, że ten się nie nadaje do dalszej walki lub w przypadku uszkodzeń krytycznych maszyny.